Cześć i zapraszam Was dzisiaj na mecz 11. kolejki Ekstraklasy. Radomiak Radom zmierzy się z Zagłębiem Lubin. Transmisja z tego spotkania będzie na kanale Plus Sport 3, no i Ekstraklasa TV o godzinie 17:30. A mecz będzie grany na stadionie imienia Braci Czachorów w Radomiu. Pojemność stadionu 8840, a kontuzje to Wilson Esbrand. On nie ma kontuzji, tylko jest wyłączony po prostu z gry. No i złamaną nogę w Zagłębiu z kolei Lubin Grzybek ma. No i wątpły występ jest też Popielca. A jeśli chodzi o tabelę z kolei, no to Zagłębie Lubin ma 13 punktów, jest na 8. pozycji, a Radomiak Radom jest na 9. pozycji i ma 12 punktów z kolei, więc może jak wygra z Zagłębiem Lubin, no to może wskoczyć na 6. pozycję, a Zagłębie Lubin może wskoczyć, jeśli wygra z Radomiakiem Radom, też na 6. pozycję, więc no tutaj pewno będzie walka, żeby któraś z drużyn poszła wyżej w tabeli, więc myślę, że każdy będzie chciał wygrać. Widzimy się po pierwszej połowie meczu.
Czas na wyśmienite, mam nadzieję, spotkanie. Naprawdę cieszę się, że mam zaszczyt relacjonować je dla Państwa. Warunki doskonałe. Czekam na niesamowite bramki i walkę do ostatnich minut. A na stanowiskach komentatorskich kłaniają się Państwu Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Dziś wspólnie oglądamy mecz o punkty w najbliższej naszym sercom lidze, Ekstraklasie. Radomiak Radom zmierzy się z Zagłębiem Lubin.
Chciałbym, żeby przeciwnicy wyszli na siebie z otwartymi przyłbicami, bez kunktatorstwa, za to z ochotą, by dać kibicom trochę czystej piłkarskiej radości.
Czas na ustawienie Radomiaka. Wygląda na to, że trener ustawił zespół w ofensywnym ustawieniu 1-4-5-1.
Tak, szykuje się batalia o środek pola. Spore zagęszczenie w pomocy, ale ci zawodnicy na pewno będą się przemieszczać pod pole karne, by wesprzeć osamotnionego napastnika. To bardzo elastyczna taktyka, bo formacja może w mgnieniu oka zmienić się w 1-4-3-3.
Spójrzmy na dzisiejszy skład Zagłębia Lubin. A ustawienie to zapewne 1-4-5-1.
Tak sądzę. Jeden wysunięty napastnik mający wsparcie aż 5 pomocników, którzy przejmą środek pola, ale w zależności od potrzeb mogą wesprzeć atak, jak i obronę. Jeśli sytuacja pozwoli, to z tego ustawienia szybko można stworzyć ofensywną formację nawet z 3 napastnikami.
Przed dzisiejszym spotkaniem, które wraz z Państwem zgromadzonymi przed telewizorami obejrzymy wspólnie. Kłaniają się Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Bardzo się cieszymy, że właśnie z nami spędzą Państwo najbliższe półtorej godziny. Nasza Ekstraklasa ma swój niezaprzeczalny urok i koloryt, więc zapraszamy. Radomiak Radom zmierzy się z Zagłębiem Lubin.
Miło jest porozmawiać przed meczem, podzielić się typami, ale teraz już dość gadania. Obejrzyjmy razem to świetnie zapowiadające się spotkanie.
Mateusz Wdowiak. Piękne podanie, będzie ciekawie. Przekroczone przepisy i oczywiście rzut wolny. Aż się prosi, żeby go wykorzystać. Nie ma bramki, trafił w mur. Oj, zupełnie mu nie wyszło. Mocno, ale i mocno niecelnie.
Trudno, trzeba czekać na kolejną okazję, a o tej jak najszybciej zapomnieć.
Ma teraz sporo wolnego miejsca na skrzydle. Czy strzeli? Gol! Przeciwny zespół jeszcze dobrze nie wszedł w mecz. A tu mamy 1-0.
Dzięki powtórce mamy okazję jeszcze raz podziwiać tę akcję. Naprawdę dobre dośrodkowanie. No i dobry strzał głową. Czy w tej sytuacji golkiper mógł zrobić więcej? Raczej nie.
Jest 1-0. Gramy dalej. Wdowiak. Mateusz Wdowiak. Nieudany atak. Z fair play też niewiele to miało wspólnego. Jaka będzie decyzja sędzi? I to tyle z tej akcji. No, widzimy, że odbiera tutaj zdecydowanie piłkę. Jak to się mówi, wóz albo przewóz. Tym razem się udało. Utrzymuje się przy piłce, może wybrać podanie. Miękkie dogranie, będzie groźnie. Zawodnik wyjaśnił sytuację. Będziemy mieli rzut rożny dla rywali.
To było dobre wyjście z tej sytuacji, ale zagrożenie bramki jeszcze nie minęło.
No, może być teraz szansa, będzie remis. Radzi sobie bramkarz. Wyciągnął się trochę, ale takie interwencje tylko wzmagają w nim pewność siebie.
Dowodzi swoich zdolności i dobrej dyspozycji. Pewnie i obrońcy poczują się teraz bezpieczniej.
Wybił piłkę poza boisko. Rywale od autu. O, to był dobry wybór. Uwaga, czy odrobią straty? Znakomicie wybronione. Brawo. Tak, ten pressing się opłacił. Będzie bardzo groźnie. Przewidział to zagranie. Pewnie chwyta piłkę. Ma kilka wariantów podania piłki. Przejmują to podanie.
Szybko doskakuje do piłki i mamy przechwyt.
Próba dośrodkowania w szesnastkę, ale czujny obrońca świetnie sobie poradził. Słyszymy gwizdek oznaczający faul. Radomiak ma rzut wolny.
Rozumiem zamiar, była okazja podwyższyć prowadzenie, ale tym razem niecelnie.
Dobrze, że próbują. Spodziewam się kolejnych takich ataków, aż coś wpadnie. Drużyna przyjezdna całkowicie zdominowała mecz w ostatnim kwadransie. Nie mogą teraz spuszczać stonu, muszą nadal panować w środku pola i stwarzać sytuację. Wyrównująca bramka wydaje się kwestią czasu.
Szybko udało im się zażegnać niebezpieczeństwo. Gra przerwana, rzut wolny dla Radomiaka. Strzał z dystansu. Dobrze teraz bramkarz broni ten strzał z dystansu. Nieźle rozprowadzają tę akcję. Zagrożenia nie będzie. Łapie bez problemu. Pressing pozwolił odebrać piłkę blisko bramki. I leci centra w szesnastkę. Co z nią zrobią? Niebezpieczeństwo, przynajmniej chwilowo, zażegnane. Nieczyste wejście. Myślę, że kwalifikowało się na kartkę. Zobaczymy, co na to pani sędzia. I sędzia wyciąga kartonik.
Moim zdaniem bardzo dobrze, taką grę trzeba karać.
Są niezłe możliwości rozegrania piłki. Podejście wyżej, odbiór. Klasyka nowoczesnego pressingu. Obiecująco to wygląda. Warto się przyjrzeć. Szansa teraz na wyrównanie. I proszę, bramkarz był na miejscu. Piłka przekroczyła linię boczną. Out. Szukają wyrównującego trafienia, ale bez zbędnych nerwów. Spokojnie rozgrywają piłkę. To musi być gol! Jest! Zagłębie wyrównuje stan meczu. Doskonała postawa graczy z Lubina. Teraz to oni są w gazie.
Wymanewrował rywala, ależ to było ładne. Szansa! Dobra postawa między słupkami. Piłka wybita daleko. Brawo. To sama końcówka. Przed nami minuta doliczonego czasu. Mogą rozgrywać akcję przy linii bocznej. Mają tam sporo miejsca. Słyszymy gwizdek kończący pierwszą połowę.
No i koniec pierwszej połowy spotkania, mamy 1-1. No tutaj naprawdę mecz jest zacięty, nie powiem. Wrzucimy sobie niego i jego wrzucimy. I tak możemy przejść do drugiej połowy meczu. Widzimy się po meczu.
Druga połowa w toku. Zastanawiam się, jak Zagłębie Lubin, które właśnie wznowiło grę, zaprezentuje się w tej odsłonie. Damian Dąbrowski skutecznie utrzymuje się przy piłce.
Nie mogą odebrać piłki.
Piłka przejęta, koniec akcji. Obiecująco wygląda ten atak Zagłębia Lubin. Ma z kim rozegrać tę akcję. Szansa! Czy przełamie impas? Świetnie się teraz rzucił i to wyjął. Rozgrywa to więc na krótko. O, teraz świetny pressing. Mają piłkę blisko bramki. Uwaga, może być ciekawie. Mają okazję, by zaraz prowadzić. Uwaga, to jeszcze nie koniec zagrożenia. Wybija piłkę z dala od bramki.
Prosta i skuteczna interwencja, która oddala zagrożenie. Mają teraz chwilę na powrót do ustawienia.
Niezła próba górnego podania.
No, to był naprawdę dobry występ. To musiało się podobać fanom.
Zdobyta bramka na remis w samej końcówce pierwszej połowy. Popatrzmy, ależ teraz okazja.
Strzelił raz i strzela teraz po raz drugi. Wcale nie wygląda, by miał dość. Wyraźnie trafił z formą na ten mecz. Holuje piłkę. Co teraz wymyśli? Tak, ten pressing się opłacił. Będzie bardzo groźnie. I nic z tego nie będzie. Dobra interwencja. Teraz jest dobra sytuacja do wyprowadzenia kontrataku. Dobre podanie, może być groźnie. Wdowiak rusza na bramkę. Broni, ale piłka wciąż w grze. Podręcznikowa wprost interwencja w polu karnym.
Teraz bramkarz ratuje ich i wciąż nic tu nie jest rozstrzygnięte, ale jeśli chcą tu Ale musimy na chwilę przerwać.
Uwaga, mamy dośrodkowanie na bliższy słupek. I wydawało się, że będzie groźnie, ale wyłapuje to dośrodkowanie bez większych problemów. Interwencja, piłka na aucie. Przerwa w grze, a w niej dochodzi do zmiany w zespole. Wdowiak. Tak, dobrze to wygląda. No i tracą teraz posiadanie. Gramy dalej, gestykuluje sędzia. Faul odnotowany, ale przyznaje korzyść na rzecz Zagłębia. Cisną, próbują wymusić stratę. I piłka wyszła poza linię końcową. Rozpocznie się gra od bramki. Do końca podstawowego czasu gry. Już tylko kwadrans. Uwaga, może być gorąco. Dalej jest ciekawie. I to jest gol! Dokładnie tego potrzebowała drużyna Radomiaka. Mamy remis w tym meczu.
Spójrzmy jeszcze raz na tę akcję bramkową. No właśnie, ta dwójka znalazła się na zupełnie czystej pozycji. No niebywałe. Gołym okiem widać, że niewiele można było zrobić przy takiej przewadze, może poza dopytaniem się, co w tym czasie robiła obrona.
Niecelnie teraz podaje.
Roberto Alves. To może być rozstrzygająca akcja tego spotkania. Wiedzą, że ten mecz da się jeszcze wygrać. Szansa! Czy przełamie impas? Gol! A to oznacza, że jesteśmy świadkami hat-tricka, szanowni państwo.
Kapitalna dyspozycja i skuteczność zawodnika, a przecież mecz jeszcze trwa. Teraz możemy jeszcze raz przyjrzeć się ostatniej fazie tej akcji bramkowej. No właśnie, to była dwójkowa akcja i można było sobie wybrać, kto umieści piłkę w siatce. Bramkarz bezradny słowem, to musiał być gol.
Mecz ma się ku końcowi, a tymczasem udało im się wyjść na prowadzenie. Mało czasu mają Miedziowi, przegrywają. Starają się więc atakować, budują akcję na połowie rywala. Przechwyt, Wdowiak. Dobra teraz obrona bramkarza. Najwyższa pora postarać się o wyrównanie. Zyskują rzut rożny, a czasu coraz mniej. O, nieźle prowadzą tę akcję. Przerywa tę całkiem groźnie zapowiadającą się akcję.
Mogą teraz mieć swoją szansę.
Dobrze to wygląda. Zbliża się do bramki. Mateusz Wdowiak. Wdowiak. Teraz musi! Dobra interwencja bramkarza. Wyciągnął to ładnie. Rzut rożny może dać im wyrównanie. Zobaczmy, co z tego będzie. Uwaga! Dąbrowski. Szansa! Będzie remis! No tak, mogło być niebezpiecznie. Fenomenalna interwencja. Sędzia gwiżdże po raz ostatni. Zespół gospodarzy wygrywa ten mecz.
Zwycięska drużyna okazała się lepsza, ale wydawało się, że będzie musiała zadowolić się remisem. Gol w końcówce dał im jednak komplet punktów.
No i koniec spotkania. Radomiak Radom wygrywa 3-2 Zagłębie Lubin. Ciężkie to spotkanie było dla Radomiaka Radom, no ale dali radę.
Jak się Wam podobało to spotkanie, to oczywiście zasubskrybujcie mój kanał, skomentujcie, ocencie, zostawcie dzwoneczek, żebyście byli na bieżąco, żebyście nic nie przegapili na kanale. Wpadajcie też na kanały moich kolegów, no i oczywiście na Futsal bez barier. Trzymajcie się i do usłyszenia.